Siemaneczko na kanale K T Buduje. Dzisiaj prezentuję Wam maszyny. Z tej perspektywy wygląda na to, że Makita jest dużo większa, a w rzeczywistości no tak nie jest. Mamy tutaj model oczywiście dwanaście osiemnaście V, czyli napięcie mamy osiemnaście i dwanaście, lewa dwunastka, prawa osiemnastka. Nie trzeba za bardzo tego prezentować, bo widzimy to na akumulatorach. Ale dlaczego robię taki film, mimo tego, że różnica w napięciu to różnica oczywiście w mocy i tempie wiercenia. I dzisiaj pogadamy sobie właśnie o tych zabaweczkach. Warto zaznaczyć, że młotowiertarki są praktycznie z tego samego roku. To po pierwsze, po drugie to jest tylko to, że tutaj mamy starą baterię. Ta młotowiertarka przyszła mi w, przysz-, w poprzednim tygodniu. Tą mam już dość długo, aczkolwiek rocznikowo jest to samo. Co dla mnie jest tutaj istotne? Przede wszystkim e, tutaj zwróćmy sobie uwagę na gabaryt i wagę maszyn. jeden osiemdziesiąt cztery kilo samo body, więc około dwóch z baterią pewnie, a tutaj mamy dwa kilo bez baterii, także no jest to bardzo porównywalne, aczkolwiek uważam, że nieodczuwalne przy pracy, ale może nie o tym, bo pogadamy sobie najpierw o parametrach. To, co nam się rzuca w oczy, to na pewno osiemnaście V, które widnieje już na akumulatorze, czyli mamy tutaj do czynienia z urządzeniem zasilanym w cudzysłowie osiemnastoma woltami. Oczywiście akumulatory również takowe musimy do niej za tą samą kasę, a różnic jest naprawdę sporo. Przede wszystkim e, zaczniemy sobie od Makity, bo uważam, że wypada najlepiej. Praca e, w betonie podobno do siedemnastu milimetrów, aczkolwiek uważam, że jest to dość już spore obciążenie na maszynę. Tak samo tutaj mamy do trzynastu w betonie. Uważam, że jest to lekka przesada. Ja raczej używam osiem max, dycha się trafi. Oczywiście dzisiaj przetestujemy na tej trzynastce czy dwunastce wiertle, e, tutaj na siedemnastce, aczkolwiek e, daję raczej tutaj małe szanse tej maszynie. Tutaj mamy obroty do czterech tysięcy ośmiuset, tutaj tylko do dziewięciuset, jeśli się oczywiście nie mylę. Tak, nie mylę się.
dziewięćset obrotów na minutę, tutaj mamy do cztery tysiące osiemset, także już jest to spora różnica. Mamy jeden dwa Joule, jeden jeden Joule, oczywiście drewno w Makicie wiercenie to jest trzynaście, stal dziesięć. Bardzo podobnie mamy tutaj, bo jest trzynaście, dziesięć, trzynaście, czyli drewno, metal, beton. Ale tutaj zastanawiam się, skąd pomysł na wiertło siedemnastkę w Makicie. jeden dwa Joule uważam, że będzie dość mocno obciążona podczas pracy w betonie na tak dużym wiertle, aczkolwiek sobie to testujemy. Oczywiście obie są bezszczotkowe, obie są praktycznie nowe i na co warto sobie zwrócić uwagę. Poza ceną, która jest niemalże prawie identyczna, to tutaj mamy amortyzację naszego body, czyli miejsce, w którym nasza młotowiertarka pracuje, jest amortyzowane. Tutaj niestety nic nie jest amortyzowane, dosłownie nic. Mógłby ktoś powiedzieć, że przecież główka pracuje. No tak, ale główka pracuje tylko przy wypinaniu wiertła. Oczywiście pół żartem, pół serio, żeby nie było. Nie mamy tutaj do czynienia z żadną prawie amortyzacją i uważam, że w tej cenie Makita wypada dużo lepiej. Ale zanim sobie o tym pogadamy, to przejdziemy sobie do małego testu, bo uważam, że pomoże Wam to w wyborze młotowiertarki. Ja sam zaczynam się zastanawiać, czy nie zostawić sobie Makity, a po prostu Milwaukee niech idzie w świat. Ale to jest, że tak powiem, temat taki raczej niekonieczny. Są to groszowe sprawy. Taka nowa młotowiertarka, jedna i druga to jest jakieś pięć sześć stówek, także prawie żaden wydatek. Ale przejdźmy sobie do testów, bo uważam, że warto. Poza tym, że jest bardzo wygodna, ma dodatkowy uchwyt, który nie do końca będzie się nam przydawał, aczkolwiek jeśli ktoś czasami ma styczność z dość twardym materiałem, gdzie, gdzie nam zblokuje wiertło, myślę, że wypadałoby trzymać tą rękojeść, aczkolwiek fajny bonus do innych większych motowiertarek. Jak widzicie, tutaj nie używam tego uchwytu, bo po prostu zabiera mi miejsce w maszynie, a tutaj jest, no ta amortyzacja jest genialna. Makita czasami po prostu robi coś lepszego od Milwaukee, a ostatnio naprawdę dość fajnie zaczynają poprawiać te maszyny. Dobra, zaczynamy działać. Dzisiaj półeczka, czyli małe kołeczki. Myślę, że ósemki w zupełności wystarczą. No dobra, damy dziesiątki, żeby nie było lip.
Dobra, jesteśmy po robocie. Małe podsumowanie. Ja wybrałbym ze względu na cenę i kulturę pracy zdecydowanie Makity. Makitę, przepraszam, być może troszeczkę wolniej to szło, ale dużo przyjemniej dla dłoni. Naprawdę mega, mega wygodne i komfortowe w użytkowaniu urządzenie. Przymknijcie oko na to, że to jest osiemnastka, to jest dwunastka.
Ale zwróćcie uwagę na cenę i przede wszystkim to, że tutaj musicie troszeczkę więcej zapłacić, a nie macie tutaj tak naprawdę nic, czyli ani system, systemu antywibracyjnego, ani e, jakichś tam fajnych dodatków, które pozwolą Wam cieszyć się pracą. A tutaj macie, tak jak mówiłem, system amortyzacji, który jest świetny podczas, podczas pracy. Na pewno odwdzięczy się nam narzędzie i główka, bo te uderzenia udaru nie są bezpośrednio przenoszone na główkę, tylko z główki na obudowę, a tutaj macie z główki na obudowę, która nie ma żadnych elementów, które mają amortyzację. Uważam, że jest to troszeczkę temat słaby, jak w Milwaukee to często dość bywa, ale no cóż, Milwaukee to Milwaukee. Ja uważam obiektywnie jako użytkownik Milwaukee, że Makita tutaj zrobiła dużo lepszą robotę. Jestem ciekaw również Boscha, bo chłopaki e, robiący również dachy polecali mi bardziej e, młotowiertarki sieciowe Bosch niż e, Milwaukee na akumulatory, bo im po prostu padały na tych budowach. Stąd też za jakiś czas może się przymierzymy jeszcze do Boscha. To jest taki krótki materiał odnośnie dwóch e, urządzeń. Jeszcze raz podkreślę, osiemnastka, dwunastka ma to dość spore znaczenie. Może troszeczkę przesadziłem, bo wiertło daliśmy bodajże szesnaście czy osiemnaście max. Producent deklaruje, że siedemnaście można na spokojnie sobie wiercić. Także jak najbardziej fajne urządzenie. Uważam, że tutaj jest co porównywać. Wiem, że Milwaukee ma taką bodajże jeden dwa czy jeden cztery Joule też na baterię osiemnastkę i to porównanie może by było troszeczkę lepsze, aczkolwiek tam też nie mamy żadnych systemów antywibracyjnych, także również troszeczkę słabo. Bardzo lubię tą młotowiertarkę, dużo pracy wykonała, pod jakieś małe wiercenia jak najbardziej ok, ale jeśli szukacie czegoś, czym popracujecie sobie na wiertłach i sześć i siedemnaście, to zdecydowanie Makita. Jeśli pracujecie na mniejszych wiertełkach typu cztery, sześć, osiem, może czasami dziesięć, to również jak najbardziej, tylko że zwróćcie sobie uwagę właśnie na ten system antywibracyjny, dzięki czemu również nasze wiertło nie robi tego otworu troszeczkę większego niż byśmy tego chcieli. Od wibracji te wiertło troszeczkę tu ucieka i ten otwór jest delikatnie większy, ale to też nie ma tam większego wpływu, jeśli potrafimy wiercić. Byłoby to na tyle w takim krótkim materiale odnośnie młotowiertarek, bo tak są one określane, te zabaweczki małe. Uważam, że warto było porównać obie.
Pozdrowionka, trzymajcie się. Tutaj nie ma jednej marki, tutaj trzeba sprawdzać, porównywać, oceniać. Trzymajcie się, hej!